Cześć wszystkim, z tej strony Gajda tysiąc. Dzisiaj postanowiłem się przedstawić Wam osobiście. Z tego co wiecie, zawsze nie ujawniam twarzy. Dzisiaj robię odcinek specjalny, w którym to postanowiłem się Wam cały ujawnić. Z tego co wiecie, no są wakacje, nie mam za bardzo czasu, aby wstawiać, tak jak kiedyś, kilka filmów w jednym tygodniu. Robię dla Was zazwyczaj jeden film na jeden tydzień. No i robię to zazwyczaj w sobotę, no bo niestety ostatnio pracuję, nie mam za bardzo za dużo czasu dla Was. Dzisiaj odcinek w sumie robię po to, aby Was doinformować o paru rzeczach. Będzie to chyba vlog, nie wiem, tak najprościej to ująć. Yy, Co ostatnio kupiłem? Byłem na targu, tak jak już wspominałem, i kupiłem sobie koszulkę, nie wiem czy widzicie. Jest to koszulka z Marianem i PlayStation dwa. Nie wiem, kto miał taki pomysł, żeby umieścić to i to na jednym, na jednym t-shircie, ale t-shirt fajny. Kupiłem również bardzo sfatygowaną FIFA dwa tysiące cztery na Xboxa, dałem za nią dwa złote na targu. Myślę, że był to bardzo dobry zakup. Z tego co wiecie, no robię grę z swoją dziewczyną Darią, którą już widzieliście w odcinku na temat recenzji Hyperdimension Neptunia. Jeśli chodzi o grę, no to postęp jest w jakimś stopniu coraz bardziej dalszy ku końcowi, bliższy ku końcowi, przepraszam. No i gra na pewno się ukaże, nie wiem czy będą to wakacje, może będzie to wrzesień, późniejszy termin, ale w każdym razie będzie to gra typu mm, action R P G, coś jak Zelda. Myślę, że wszyscy fani szesnastobitowców i starych gier w takim stylu na pewno im się to spodoba. No i ostatnio dodałem również wzmiankę o tym, że jest nowy blog Darii, jej link na pewno zobaczycie gdzieś tutaj na filmie albo tutaj na górze. Co by jeszcze wam powiedzieć, no... Mm, na razie nie szykuję niczego specjalnego na kanał, bo mam zamiar zrobić dopiero recenzję ze S N E S-a, którego już kupiłem jakiś czas temu. Prawdopodobnie ukaże się za tydzień, bądź jakoś w podobnym terminie. W każdym razie dzisiejszy odcinek był po to, abym się wam przedstawił. Tak więc Gajda tysiąc to ja, jestem osobą, której dajecie łapki, kciuki w górę, kciuki w dół. Nie wiem, czy umieścić ocenę pod tym filmem, bo jest to moje pierwsze wystąpienie takie osobiste przed kamerą. No i co by wam tu więcej powiedzieć. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, każdego, kto mnie subskrybuje, każdego, kto ogląda mój kanał. Pozdrawiam wszystkich fanów retro gier. No i myślę, że to na tyle. Był to film krótki, informacyjny. Myślę, że w jakiś sposób mogłem się wam przedstawić. Mieszkam na Dolnym Śląsku. W tym roku, w sierpniu piętnastego obchodzę urodziny, dwudzieste. Tak więc byłbym no, mile zaskoczony, gdybym dostał od was jakiekolwiek, nie wiem, życzenia <laughs> urodzinowe albo przynajmniej komentarz fajny. No i myślę, że to na tyle. Do następnego razu. Cześć wszystkim i dzięki za subskrypcję.